Hej, zapraszamy na nowy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Kaufland. Oferta obowiązuje od czwartku drugiego października. W Kaufland zrobisz oszczędne zakupy za kilka złotych. Wybrane produkty w super cenie za jedyne dwa złote. Sprawdź, ile super produktów kupisz w super niskiej cenie. Paluszki Lajkonik tylko cztery złote za opakowanie. W ofercie znajdziesz wiele innych produktów w tej samej cenie. Rama Classic, dostępna już od pięciu złotych za opakowanie. W Kaufland znajdziesz wiele świetnych produktów w tej samej cenie.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja gazetka. Kupuj mądrze.
Takie promocje tylko w Kaufland. Wybrane produkty kupisz w cenie dziesięć złotych za sztukę. Już od czwartku wiele nowych produktów, jak zawsze w niskich cenach. Tygodniowe hity cenowe, wybrane produkty taniej do pięćdziesięciu procent. Bierz za połowę ceny. Jednodniowe oferty z Kaufland Card, codziennie niskie ceny. Kurki, opakowanie jeden plus jeden gratis. Polskie ziemniaki złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Świeże dostawy każdego dnia. Tradycyjnie pyszne, znane i lubiane smaki. W ofercie znajdziesz szeroki wybór kiełbasy wiejskiej. Wyjątkowe pieczywo razowe idealne na śniadanie. W super cenach w Kaufland. Pieluchy lub pieluchomajtki marki Kuniboo w super promocji pięćdziesiąt procent taniej. Dostępne tylko w sieciach sklepów Kaufland. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.